Serdecznie witam o poranku w kolejnym naszym maceranku. Ewangelia Mateusza, rozdział 12, od 43 wersetu. Gdy zaś duch nieczysty wyjdzie z człowieka, wędruje po miejscach bezwodnych, szukając ukojenia, ale go nie znajduje. Wtedy mówi: wrócę do domu swego, skąd wyszedłem. I przyszedłszy, zastaje go opróżnionym, wymiecionym i przyozdobionym. Wówczas idzie i zabiera z sobą 7 duchów innych, gorszych niż on. I wszedłszy, mieszkają tam. I bywa końcowy stan człowieka tego gorszy niż pierwotny. Tak będzie i z tym złym pokoleniem. A i bardzo wiele dzieje się tutaj, ale musimy się zmieścić w 10-15 minutach, więc spokojnie, powolutku. Co tutaj się stało? Duch nieczysty wyjdzie z człowieka. Niekoniecznie chodzi o sytuację, w której dokonano egzorcyzmu. Nie, nie. Może być zupełnie zwyczajna historia. Posłuchajcie, jaka. Oto otwieramy sobie list do Hebrajczyków, rozdział 6 i czytamy. Dlatego pominąwszy początki nauki o Chrystusie, zwróćmy się ku rzeczom wyższym, nie powracając ponownie, i teraz wymienione są te podstawy. Do podstaw nauki o odwróceniu się od martwych uczynków, o wierze w Boga, nauki o obmywaniach, o wkładaniu rąk, o zmartwychwstaniu, o sądzie wiecznym. To właśnie uczynimy, jeśli Bóg pozwoli. Czyli człowiek, który z jakichś powodów, tak to nazwijmy, rozpoczyna swoją edukację i z jakichś powodów również, tak to powiedzmy, chce pójść za Chrystusem, to to, co usłyszy jako podstawę, to następujące rzeczy. Ma się odwrócić od martwych uczynków, ma uwierzyć Bogu, ma się ochrzcić, a właściwie ma się ochrzcić w wodzie i ma również być ochrzczony Duchem Świętym. Dalej uczy się o wkładaniu rąk, uczy się o zmartwychwstaniu oraz o sądzie wiecznym. Ale ten człowiek, słuchajmy dalej, jest bowiem rzeczą niemożliwą, aby tych, którzy raz zostali oświeceni, zakosztowali daru niebiańskiego i stali się uczestnikami Ducha Świętego i zakosztowali Słowa Bożego, że jest dobre, oraz cudownych mocy wieku przyszłego, gdy odpadli. Powtórnie odnowić i przywieść do pokuty, ponieważ oni sami ponownie krzyżują Syna Bożego i wystawiają Go na urągowisko. Otóż duch nieczysty odejdzie od człowieka, który właśnie te rzeczy, czy raczej któremu się te rzeczy przytrafiły. Usłyszał Ewangelię, w jakiś sposób uwierzył, ale nie jest to wiara, o której możemy powiedzieć wiara zbawiająca. Nawet mógł się dać ochrzcić. Mamy takiego Szymona, na przykład Czarnoksiężnika w Dziejach Apostolskich, który Uwierzył, dał się ochrzcić, a jego serce było daleko od Boga. To podobny przypadek. Ale jednak, kiedy ten człowiek słyszy Ewangelię, to zło, które mieszka w takim człowieku, te demony, które tam mieszkają, no nie wytrzymują tego. Słowo Boże ma moc. Słowo Boże jest dobre dla tych, którzy słuchają go, ale jest przekleństwem dla wszystkich, którzy nie chcą go słuchać. Więc taki demon się wyprowadza. I tu jest ciekawe, że on wędruje po miejscach bezwodnych, szukając ukojenia. Czemu bezwodnych? No wyobraźcie sobie, że ten demon przeżył straszne rzeczy. On usłyszał Słowo Boże. On go słuchał przez dzień, dwa, może tydzień, może miesiąc i w końcu dał za wygraną. Już nie wytrzymał, poszedł. Poszedł w miejsca bezwodne, bo tam nie ma ludzi. Tam w ogóle niewiele się dzieje. No, zwykle to jest pustynia. I Pan Jezus mówi, że on tam poszedł szukając ukojenia. On musiał ochłonąć potem. Musiał odetchnąć od tego Słowa Bożego, tego przeklętego słowa, którego każdego dnia maltretowało. Ale tam również ukojenia nie znalazł, bo nie może znaleźć i teraz kombinuje. No, gdzie mam pójść? Co mam zrobić? Więc wykoncypował sobie, że pójdzie z powrotem, zobaczy, co dzieje się w jego dawnym domu. I okazuje się, że ten dom jest taki porządny, taki wyczyszczony. Wielu rzeczy tam nie ma, które były, ale on tam swobodnie może znowu sobie posiedzieć. Pierwszą rzeczą, jaką zauważył, to, że tego słowa nie ma. Niby to się coś poprawiło, ale to coś jakoś nie pachnie już Ewangelią. Zapytajmy, cóż się stało? To jest przypadek częsty. Ano człowiek pojechał na ewangelizację. Tak go poruszyło, że się pobeczał. Tak się pobeczał, że nawet mu śpiki poleciały. W końcu ktoś się nad nim ulitował, położył rękę, jak się wykopyrtnął, jak walnął głową w podłogę, to mu się na chwilę poprzestawiało. Takie te pieśni były piękne, a ta atmosfera była taka, a tych ludzi było sporo, a ta muzyka, tak fajnie było. No ale po 2-3 miesiącach już fajnie nie było, już skończyły się te cielesne przeżycia i wracamy do rzeczywistości. Demony znowu mogą wrócić, a ten człowiek depcze krew Chrystusa i już dla niego nie ma nadziei. I te łącznie 7 Plus ten jeden oczywiście stary bywalec. Demonów, które w nim zamieszkają, już zabezpieczą się na przyszłość, żeby ten człowiek nigdy więcej nie miał tak cielesnego albo i duszewnego przeżycia. No bo jak to może tak być? Z własnego domu dać się wykopać. Nie dajmy się oszukać. Nie dajmy się zwieść. Nie wszyscy, którzy płaczą, podnoszą ręce do góry, mówią, że wierzą, cokolwiek przeżyli. Oj, takich ludzi ja już widziałem na pęczki. Gdyby ci wszyscy ludzie, których widziałem, a było ich łącznie tysiące, nie wiem ile tysięcy, ale tysiące, którzy wyznawali tę wiarę, śpiewali, skakali, podnosili ręce, darli się w niebogłosy. Niektórzy się wykoprytnęli, niby namaszczeni duchem. Gdyby oni wszyscy naprawdę się nawrócili, o, to dzisiaj ten kraj wyglądałby zupełnie inaczej. Nawrócenie nie polega na tym, co widzimy na zewnątrz. To, co właściwe, święte i czyste, wychodzi z serca i jest takie, jak opisuje je Słowo Boże. Mogą być takie sytuacje, że ludzie gwałtownie słuchają Słowa Bożego. Oj, znałem takich, co jak raz słyszeli Ewangelię, to później non-stop słuchali przez miesiąc. Więc jeśli jakiś tam demon siedział, no to nie wytrzymałby. No, po prostu by nie wytrzymał. Więc poszedł i tyle go widzieli. Ale przyszedł z powrotem spokojnie. Przyszedł z powrotem, wziął kolegów i taki człowiek zwykle już jest przeznaczony tylko na potępienie. Już nic nie pomoże. Może tyle, wystarczy. Niech nas Bóg błogosławi. Amen. Witam w Aceranku. A wszystko po to, aby zachęcić Was, żebyście w ramach Chrześcijańskiej Wspólnoty Ewangelicznej przyjrzeli się też innym podcastom. Tam naprawdę można znaleźć fantastyczne treści i posłuchać naprawdę dobrych kaznodziejów. DrogaUczniostwa. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Niech się rozchodzi.